Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Master T X V S i dzisiaj gramy Terrarię Multiplayer, a ze mną dzisiaj są...
XRrazzo?
I Amnerix.
No dobrze. Ja tu nic w ekwipunku nie wiem, nie mam jakby co.
No ja sobie już tutaj trochę pozbierałem, a mam już nawet agleta. No zapomniałem założyć.
A ja mam nawet już teraz drewno.
A ja mam nawet kopra.
A ja mam nawet skrzynka!
No, którą opróżniłem.
Trzecie.
Ja mam trochę tych sztyletów, co się, co się nim rzuca.
No bo ci zostawiłem. <laughs>
Ja mam trochę powietrza w ekwipunku.
Ninja.
Czułek byłby dumny.
No.
Dzień. Spadaj jakiś Bartek!
Kurde. Winner.
Wkurzam to sobie piszą, jakiś Bartek jest na Skype'ie dostępny, którego nawet nie znam. Miałem na Skype'ie bardzo dużo znajomych, których nawet praktycznie nawet nie znam. Ja ich piszę nagle, Bartek jest dostępny na Skype'ie. Uuu.
O, skrzynka! O, ja już mam Weak Spear.
Skrzynka!
Tylko że ja miałem tą skrzynkę naprawdę.
Jest bumerang!
Żelazo.
Bumerang! Żelazo.
Iron ore.
I Iron Skin Potion dwa takie.
Koper!
Żelazo!
Koper!
Żelazo!
<laughs> Dobra, to idzie przecież na YouTube'a.
Czekajcie, zrobię taki malutki manewr.
O, cztery potki!
Tak nie wiem, czy będzie słyszeć was na moim nagraniu. Taki malutki manewr.
Słychać.
Czekaj, taki malutki manewr. Czekajcie chwilkę. Wyboju. E, e. Ten manewr nazywa się podłączenie głośnika. Ej, dobra, no możecie mówić.
Ale musimy to słychać?
Za głośno masz trochę.
Ej, no wyłącz to.
Co?
Wyłącz to. Znaczy no, ucisz to troszkę.
Czemu?
No.
O, Iron Ore.
O ty. Ja mam już dziesięć.
Ojej, trafił mi się fajny enchant.
Fajnie.
Enchant.
Musiałem sobie nigdy... Skrzynka!
Ja mam ile już jakby co.
O, ja mam...
Ale dużo skrzynek.
A ja mam ten, topaz.
A.
Ja mam dwie, ja mam dwie...
Workbench.
Koper.
Skąd się wziął jakiś mutant?
Herobrine w Terrarii.
Co to ma być? O.
Kto tu był w tych jaskiniach takich dużych?
No jak to kto? To ja. <laughs>
Ej, Amnerix, a ty subskrybujesz y, T X V S A, a ty T X V S Amnerixa?
Eee, a tego nie wiem, nie pamiętam, chyba, chyba tak.
O,
O, o, o, o, o, kolejna skrzynka i w niej glowstone.
o Boloader! O, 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 o.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
Na jakiejś kopalni.
Czy wiecie, jaki to był stres? Boloader! Wiecie, co to jest Boloader, Amnerix, nie?
A ja miałem jeszcze gorzej, jest na, na filmiku. Boże, mi tata mi spadł bulldozer, był paskudnie, a nagle bulldozer, boom na mnie.
Co? Aha.
To jest na mnie bulldozer, było bardzo głupio, a tak pff, bulldozer.
O, widziałem, a to tak, master.
Sarakatum. Jesteśmy ostrzem sprawiedliwości. No nie!
<laughs>
<laughs> Tak.
<laughs>
Nie możesz pozbierać tego Irona, on jest mój!
Którego?
A to jesteś ty czy T X V? A dobra, to ty. Nie, ty mi nie zabierzesz.
No to ja.
On by mi już zabrał. Nie, no nie wiem, żartuję.
Nie!
Nie.
O nie. O srebro!
Stone block. Myślałem, że to żelazo. Silver!
A ja?
Nie wierzę!
Srebro.
Co za szczerość.
Ale fajnie. A to co?
O Boże, tak się męczyłem, a to tylko cztery ory.
<laughs>
No nie.
A i tak się męczyłem, a to tylko...
dziesięć diaksów.
Eee, dziewiętnaście orów będzie.
Tutaj było trochę o, silveru.
Tak męczyłem, to tylko jedenaście orów.
Fuck. No,
No nie, no żółty slime, no nie, no jeszcze tutaj do niego wpadłem. No.
<laughs>
Zjeżdżaj, pomiocie Beliara.
No ja se kopię w dół.
Pomiocie Beliara, dużo nieczysta.
Grałeś kiedyś w Gothica Amnerix, nie? Na pewno.
no grałem.
No, każdy grał.
Szedłem.
O!
O, jaki...
Ja, ale cave system!
Tutaj.
O Boże, mogłem tego nie gadać.
Co?
Nic, nic. Złoto! Ale jestem farciarzem.
No.
Ten pierwszy odcinek. Złoto!
<laughs>
No fuck off!
Zaraz wam powiem, ile orów. Powiem.
Giń!
O, srebro. Silver.
Tak.
No kurde. O, to
szesnaście orów, a trochę mało.
O.
O, jeszcze więcej srebra. O, jeszcze więcej srebra.
Ej, słychać samochody. Od kogo to?
To nie u mnie.
Nie u mnie.
A to u mnie. Nie. <laughs>
<laughs> To u ciebie też. Samochodziki.
Autka.
Auto. Zabiło was kiedyś powietrze?
Co?
Zabiło was kiedyś w Terrarii powietrze?
No, jak spadłem.
No nie tak, ja sobie chodzę. Mhm. Zginąłeś.
O kurde, ma ktoś pożyczyć torcze?
Ja nie.
No ja mam, chodź do mnie.
Nie. O, iron.
O, snajper. Ile macie srebra?
siedemnaście orów.
A ja mam tylko czterdzieści pięć.
Mm. Naprawdę?
Tylko.
Dla mnie to już jest coś. A ile macie orów irona?
Ja mam siedemnaście i pięć sztabek miałem.
Dziesięć.
piętnaście. A ja mam osiem sztabek.
O nie, nie mam w ogóle sztabek, ci zaginęły.
O nie!
Co?
O, kolejne srebro.
A tak Demon... Ej, jak to się tam wymawia?
Demon Eye.
Czemu cały czas mam te srebro?
A fajnie się kręci z Amnerixem, nie?
O,
Spoko jest.
Ty też.
No.
I ty master też.
fajnie.
U R S Line zginąłem, ale fajnie. Zombie mnie zabił?
A ja mam już srebro kolejne, będę miał sześćdziesiąt zaraz.
Tam. A ile macie koper orów?
Zero.
A ja mam jakieś sześćdziesiąt.
No nie! O goldfish pirania, a nie to goldfish.
O kurde, mama mi tu wyszła. <laughs>
Byliście kiedyś piranie z, z goldfisha?
E, czekajcie, ja zrobię cięcie, a wy dalej nagrywajcie, dobra?
No, ja nagrywam.
No to zaraz się widzimy. Ja, ja wróciłem!
Nagrywaj już. No nie, spadaj! No.
Ale ty to przewyży, <laughs> przeżywać. No nie, no nie mam torczów.
Żelazo, żelazo, tak, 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 tak.
O!
Żelazo.
Kolejna porcja torczów.
Tak.
O, tam jest cave.
O, to jest woda. O, demonit. O, o, nie mogę wydobyć. Weźcie, przestańcie się bić.
Nad gwiazdkami ten.
Nie no, Demon Ace, no. Aj.
A to czemu ty nie kopiesz?
Próbuję znaleźć jaskinię.
No to idź gdzieś tam na lewo, prawo.
Ale na lewo, na lewo jest moja jaskinia.
No, a na spa... Jest! Złota skrzynka! Tak! O, mam już Clown in a Bottle i przywołanie do Eye of Cthulhu. Tak. I mam Spelunker Potion. I cztery silver bary. Tak.
Ma już cztery sliver bary. Ja tu kopię, męczę się, ja tu już weszłem. O, sliver!
Miodzio, miodzio. Workbench. Nie tutaj.
Jak ty tam wszedłeś, te slajmie?
No. A.
Co ja miałem?
Dobra.
Jak ja ich walę, to oni odlatują na kilometr.
A ty, Amnerix, ile możesz kręcić?
dziesięć minut.
Dziesięć?
No.
To sobie podziel to na party i od razu zacznij nowy.
Cały czas.
Już zacząłem.
Aha.
<laughs> I to... Wrzucam.
No co?
Tumba.
Spadaj! Pamiętajcie, pochodni nigdy za mało. Tak jak ty mówiłeś kiedyś.
A ma. I jeszcze jeden parszywy stwór załatwiony.
Wiem.
O, emerald. O nie, szafir. E, ametyst! Nigdy nie umiałem się, nie umiem trafić.
O, topaz. Jeden.
Ja pier... Głupi zombie.
U kogo to tak, tak cyn, cyn robi cały czas?
Właśnie u mnie miecz, nie wiem czemu.
No to troszeczkę przeszkadza.
Masz Safari czy co? Aha, emerald był niebieski. O, ja mam co chwilę jakieś te, jakieś te dziwadła, te takie, wiesz co chodzi.
Nie, nie wiem.
Emerald to będzie szafir chyba.
Aha, wiem. To czyli...
No diamenty mam, no!
A tutaj diaksy nie są aż takie potrzebne.
White, white torch, ametyst, diament, jakiś tam. O, spadajcie!
Terrariowy survival. Ja to chyba nazwę terrariowy survival.
Nie pozwalam się,
Albo nie, albo nie, zostanę pozwany o prawa autorskie. <laughs>
żebyś się nie...
Daraka tu.
O, ile golda! I dużo slivera.
Ojej, znalazłem twoją kopalnię XRrazzo.
I nie możesz tam wchodzić.
Moja droga kończy się tutaj. Moja droga kończy się tutaj.
Lol. <laughs> Co robi Aglet? Aha. Co tak cicho? Lol. Ach, połączenie mi się zerwało. Ze Skype'em, no zaraz powinien wrócić. O, już się chyba wznawia. Tak mam, bo mam ograniczoną dostęp, ograniczony dostęp z internetem. No i nawet nie mogę bloczków zbierać. Czekajcie, ja zrobię cięcie. No to teraz sobie już wracam, łączność już powróciła i mogę dalej kopać.
I kręcić.
Jej, wiecie co jest tak, mam płetwę, patrz, mam płetwę, że mogę pływać.
No i kręcić też.
La, la, la.
Tylko że spodziewam się więcej takich przerywek, ale myślę, że dam radę.
To w ogóle nie było?
<laughs> Wiedziałem. No nie no, dwa żółte slajmy. Trzy żółte slajmy! No, mam jeszcze bumerang.
Granatki mam! Ej, chodź na chwilę, Amnerix, to ci pokażę.
No, gdzie ty jesteś?
Fajnie. Gdzie tutaj takie granatki?
Nie, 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 nie. Nie, nie! <laughs> Cztery, nie, nie, nie. <laughs>
Pierwszy raz zginąłeś?
Tak, to dawaj jeszcze raz, ona niedługo wyjść, za niedługo powinien wyjść.
No, pierwszy raz zginąłem. Dobra, co będę płakał. A ty, Amnerix, już kopiesz?
Nie macie srebrna.
Tak.
W którą stronę poszłeś?
No co to?
W lewo.
Guys Warner rany, no jakieś kurde guy Diamond.
Wiem.
Tak.
Ile już trwa filmik, bo nie wiem.
No. Ja, ja już kręcę drugi part.
No pulloader jeszcze, no pięknie, no.
Ja kręcę pierwszy.
To jakby inaczej, nie możecie nie
A jaką masz wersję Bandicama, Amnerix?
Użyłem się.
Eee, <laughs> nie wiem.
A dobra, potem mi powiesz. Jak będziesz miał taką samą jak ja, to ci prześlę kraka i będziesz mógł normalnie mieć, kręcić cały czas.
Ja to... Jestem pełen furii.
Dobrze.
To...
Kurde, głupie. Co to jest? A, gi- gigant y, worm.
Giant, Giant Worm.
No nie jestem mistrzem angielskiego.
Wiem, ja też nie jestem mistrzem angielskiego.
Dostałem plus pięć do Strange'a i idę ich zabić.
I tak, ale miałem czwórkę na koniec. Nie. A do której ty klasy chodzisz, Amnerix?
Do piątej. Teraz, no te, teraz będę sz- szedł do szóstej.
A my teraz, a my chodzimy do...
Raz ich.
Teraz idziemy do gimnazjum.
A, spoko.
Zostawiliśmy, zostawiliśmy ich.
Kurde. O.
Ja sobie pójdę budować mój domek.
Domek już? A nie robimy takiego dużego wspólnego?
<laughs> Nie.
<laughs> Hehe, nie. No dobra, to ja sobie sam zrobię. Ja sobie zrobię taki jak na, na swojej nowej serii, bo mi się taki podoba. Albo nie, inny zrobię. Nie wiem, jeszcze mam czas.
I nie ze slime.
A ile, ile macie, ile macie Slivera?
O, pustynia.
Silvera?
Um, osiemnaście, y, nie.
Ora, ile macie?
pięć ora.
A ja mam czterdzieści osiem.
A ja mam sześćdziesiąt osiem.
Ile masz?
sześćdziesiąt osiem.
A ja czterdzieści osiem.
No ja pięć.
Oj, że szkoda mi cię. <laughs> Nie wiem czemu nawet. Nie, że... że... No dobra. Co, co ja w ogóle gadam?
Pokonaliście Szkieleta Prime'a kiedyś?
Co?
Pokonaliście Szkieleta Prime'a kiedyś?
Nie.
A Devolu, a tego Destroyera?
No.
Tak?
Tak.
Dobrze.
Ale nie, nie, nie kręciłem tego. Znaczy, no wtedy jeszcze nie kręciłem.
A jak to to mam? Jej. Nienawidzę tego świata. No nie no, spotkać Amnerixa, no jak mo... no nie no. Ła, lecę! pięćdziesiąt osiem punktów życia mi zabrali, zostałyby mi dwa. Masz mój nagrobek, to dla ciebie prezent.
No, dziękuję.
Dziękuję.
Tylko chciałem się teleportować do spawnu i iść na prawo tym razem.
Czekaj.
Zraza.
O, ja mam taką dużą, fajną jaskinię, taki system. O, kolejny saver.
Ej, to może robimy już kolejny part, kolejny odcinek, co?
No dobra, dobra. No to kto się żegna?
No, nie wiem, co się zewnątrz.
No dobra, no to jeśli filmik wam się podobał, możecie... No dobra, najpierw tak. Żegnamy się z wami i jeśli filmik wam się podobał, możecie mu dać łapkę w górę lub nas zasubskrybować lub dać fajny komentarz. No to żegnamy się z wami, cześć.
Siema.
Cześć.